Piękne stoi. Alles gut? Alles gut? Perfekt. Bei dir auch?
Alles gut.
Super. Same grubsze rzeczy. Albo to w życiu chodzi, żeby było lepiej niż gorzej. Nieprawdaż? Oczywiście mogę się mylić, bo sporo osób ma zupełnie inne podejście.
Do zamków dobierał.
Mondas. No też nieźle, nie? To rok dobry?
Ktoś, ktoś mu się tam do zamków dobierał.
I co, roz, rozbebeszone są? No coś podobnego. Pewno w Rudzie Śląskiej u pana Pawła był na dzielnicy. Rok taki po osiemnastym, dziewiętnastym chyba.
dziewiętnasty.
dziewiętnasty. Już pokrętło jest? Tak. Skrzynia? Okej.
Bo to nic nie będzie.
Jedziemy dalej, mykamy dalej. Coś się wydarzy. Tu familijne zakupy.
A to to będzie na czteropaki.
A nie, nie, tak nie wiem, coś tam.
Jeszcze co? Taką?
Tu nikogo nie ma na placu, widzę zamknięta kłódka to.
Tutaj były dwa jeszcze takie dojechane. Ciekawe, kogo te są.
Które, które?
Jeden jest tutaj, jeden jeszcze nawet nie sprzątnięty, nie?
Tego tu nie ma, widzę, biuro zamknięte, już tu byłem patrzeć. Tu kupiliśmy za jedenaście koła, niecałe, błękitną w benzynie wtedy.
Ten jest właśnie ładny.
Ale majstra nie ma.
Ale widać, że jest
Tego patrzyłem, jak zaniedbane.
My tu byliśmy, nie?
dojechany, niewyczyszczony, nie?
Taka, wiesz, może świeżo przyjechała, może nie wypucowana faktycznie.
No.
A co, w manualu?
No w życiu.
No nie.
Ja tu jeszcze w manualu nie widziałem.
Żona, żona otrzyma skrzynię automatyczną, co zaskutkuje tym,
Z instrukcją.
Tutaj też, zobacz.
że widzu będzie spał trzy noce w garażu. Ma tego świat, albo któregoś z nas. <laughs> Kolega jest chętny, ma miejsce, ale nie przyjmuje, <laughs> bo ma dla kogoś innego przeznaczone. Ale się pogoda zrobiła. Przepięknie.
Pykamy na kolejny placyk. Tutaj z tyłu, tutaj z tyłu, tuareczki jakieś. A, ten dwa...
Dobrze, to jest ładne, tylko że w benzynie.
Aha. Rzadko stoją dwalitrowe diesle, dwulitrowe.
O, no, silnikiem.
Zazwyczaj jeden pięć skubańcy stoją. Właśnie. Coś tam jedzie, ale od przepaści szybciej.
Szkoda z tyłu.
Pójdźmy.
To miałem tak pewnie do
M K do Skody podobna, przestań. Wszystko teraz bliźniacze. dwadzieścia dwa rok, troszkę ryśnięta. Zawsze dwadzieścia dwa rok. Serce kuje, nie? Tak?
Ciągnie, tak, tak, trochę tak.
Kuje serce, nie? No to ku...
Trochę, trochę mnie tam ciągnie.
kurde.
To jest ten, totalnego.
Tam stoją, gdzie sprzedawcy nie ma, oby był.
No ale tam są, są ale automat, no, szkoda faktycznie trzeba.
I małżonka chce manualną. Zależy, jaki jest wpływ na chacie. Na te rzeczy, na te decyzyjności.
Chyba nie aż tak mocny, bo, bo się mocno wziął za szukanie chłopak.
Ale manualnej wciąż nie ma. Ten biały dziewiętnasty rok, czternaście pięćset. Świeża sztuka jaka, ja pierdzielę. A manualna? Ja też nie patrzyłem, ja pierdzielę, jaki niefart.
Nie patrzę. No te są też ładne.
Ja, czternaście pięćset.
Całkiem fajny.
No.
Ale zamiast Insignii?
Całkiem fajny ten Hyundai.
Na wskroś nowa, dwudziesty rok, pierwsza rejestracja. Wczoraj przyjął i kamerka widzę. Parkowanko z tyłu, z przodu. Kuźwa skórka? Automacik, automacik.
Automat.
Nie dzwoń, nie dzwoń do żony, nie dzwoń. Sztuka jak malowana.
Spoko, no. Jest taki syn. Bogaty.
Automacik.
Jo. A!
A to, to jest takie duże auto. Chyba większe od Forda trochę, nie? Tak wygląda na ciut szersze od, od tego, od tego.
Chyba to samo będzie. O, to takie jakby większe było.
Tak mi się bardziej taki wydaje pompowaniec.
Mhm.
Ale z drugiej strony brzydki nie jest. czternaście i pół, dziewiętnasty rok, dwudziesty być może w briefie jest. Nie widziałem briefu.
Który jest?
dziewiętnasty rok, dwudziesta pierwsza rejestracja.
dziewiętnaście.
I lampa. I dwie lampy. Kierunkowskazy ma. Cztery drzwi. Dają Państwo wiarę. Co tam w manualu?
Ten manual.
Ja dostali
Neue Kuga. Alle Brief sind da, Skoda nine.
Bitte?
<laughs> Alle Brief sind da.
Ja, aber ich warte.
<laughs> Skoda nine.
To ładnie. To tak.
dwadzieścia?
Nie widzę tego.
Dobra. W biurze jak zwykle szukamy klucza. Kluczy ten dwadzieścia siedem euro. Erla Line. Otworzyło? Ja diese. Danke schön. Szanowni Państwo, bardzo mocno polecam yy, sprawdzanie kupowanych, używanych samochodów w systemie carVertical. Wiem z doświadczenia, co mówię, bo często, a przykładów jest na to sporo, ludzie sprawdzają z ciekawości swojej zwykłej ten raport dopiero po zakupie, a zobaczmy, co tam się wydarzyło i wtedy jest dopiero płacz i zgrzytanie zębów. Warto sprawdzić przed zakupem, przed wręczeniem gotówki sprzedawcy. Pozdrawiam serdecznie, pan Romek. Czołem, cześć, pozdro sześćset. Zachęcam Państwa do, do sprawdzania swoich samochodów przed zakupem, kontrola samochodów w systemie carVertical.
Jeżeli zamierzasz kupić używany, używany to samochód szczelny w systemie carVertical.
Jedną osobę uratowało to przed zakupem prawdziwego nieszczęścia, że wiele osób uratowało to yy, zakupienia naprawdę mocnego nieszczęścia.
Podpowiem Wam z uprzejmości mojej wrodzonej, to, że szwagier powie Ci, że bryka jest fajna na oględzinach, to nie znaczy, że tak naprawdę.